No ja skończyłem dziewięćdziesiąt dwa lata.
Mam dziewięćdziesiąt sześć lat.
Dziewięćdziesiąt cztery.
Lat mam dziewięćdziesiąt pięć skończone, prawda?
Mam niedużo, dziewięćdziesiąt sześć.
dziewięćdziesiąt siedem lat skończone.
Mam dziewięćdziesiąt siedem. Ale moje rodzone wnuki też twierdzą, że ja jestem młodsza niż ich rodzice.
Czuję się na, na jakiego chłopaka dwudziestopięcioletniego. O. Może przesadziłem troszkę, no ale no... Chciałbym się tak przynajmniej czuć, prawda? No.
Jestem już mało sprawna, ale ja żyję.
W tej chwili tak mnie zrobiły, że się poczułam całkiem młodzieżówka.
Jeśli chodzi o moją głowę, ta głowa jest dużo, dużo młodsza.
Każdy chciałby być młodym jak najdłużej.
Młodość jest piękna, piękna. I trzeba to doceniać.